Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami nadal z Turcji. Właśnie idę na fly jogę. Mam nadzieję, że nie pomyliłam tym razem godziny. Mam taką ogromną nadzieję, dlatego że autentycznie nie wybaczę sobie, jak nie pójdę tutaj na tą fly jogę. Według moich wyliczeń fly yoga zaczyna się za minutę. No dobra, moi drodzy, jestem i zaczynamy. Wzięłam sobie tak na pierwszy raz najwyższą szarfę, ale dam radę.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? We head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it. I know we will dance and sing. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
Idziemy na śniadanko. Co prawda śniadanie jeszcze jest przez 10 minut, ale mamy nadzieję, że coś jeszcze uda nam się zjeść. To jest też cudowne, bo jest, słuchajcie, za 10, a jeszcze można zamówić dosłownie wszystko. Często się spotykałam na All Inclusive z tym, że wiecie, 10 minut przed końcem śniadania już nie można było sobie zamówić omleta czy jajka, a tu możemy zamówić wszystko. Także mega fajnie. A jeżeli chodzi o śniadanko, to wybór jest tak samo duży jak na każdy inny posiłek. Jedzenie tutaj jest po prostu cały czas. Ja się jak zawsze najbardziej cieszę z warzyw, ale omlety i w ogóle różne wariacje jajek są tutaj naprawdę przepyszne. No i sery, których jest tutaj naprawdę ogromny wybór i to głównie są sery takie regionalne, tureckie, naprawdę przepyszne. Oliweczki, tutaj mamy strefę słodkości, gofry, pancake'i, nutelle i tak dalej. Dużo jest bardzo tutaj tureckich potraw, na przykład ta cukinia zapiekana z serem, ona jest przepyszna. A dla Edzia poprosiliśmy o jajka bez soli, a tu mamy dla niego gotowany ryż z jabłkiem. Coś, co tutaj absolutnie uwielbiam, to to, że każdy fotelik dla dziecka jest dezynfekowany, czyszczony i zawinięty w folię. Edzio skończył z bananem na czole, ale powiem wam, że panie są tutaj tak kochane, że spadł Edziowi gryzaczek. Pani do nas przyszła, podniosła Edziowi gryzak, po czym jeszcze zdezynfekowała nam ten gryzak. Rozumiecie to? I dała mu do rączki.
Prey on my weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a On my heart again. I get it, 'cause I just don't know. Something in your eyes, the way you stare me that I like. I wanna let you go, but it's like something holds me tight. You might break my heart tonight, but I'm gonna hold it tight. Oh, it feels like,
Moi drodzy, my właśnie jesteśmy na Wake Parku, ponieważ okazało się, że Magda z Darkiem są 15 minut od naszego hotelu. Wczoraj się zorientowaliśmy, że jesteśmy tak blisko siebie, także dzisiaj przyjechaliśmy tutaj taksówką. Właśnie Magda skończyła pływać i lecimy wszyscy razem na kolację. I lecimy, słuchajcie, na kolację do miejsca, w którym Magda z Darkiem już byli. Powiedzieli, że jest przepyszne jedzenie, także ufamy im i lecimy sobie razem zjeść. To jest w ogóle niesamowite, bo totalnie nie mogliśmy się zgadać. Nawet chyba z 2 tygodnie temu rozmawialiśmy przez telefon, że musimy się zobaczyć i że może po prostu wpadniemy do Łodzi, bo i tak musimy na chwilkę podjechać do Łodzi jakoś w tygodniu i mieliśmy właśnie iść na obiad w Łodzi, a przypadkowo spotykamy się w Turcji. A jesteśmy teraz w naprawdę pięknym miejscu. Zresztą sami zobaczcie, bo jest teraz cudny zachód słońca.
yeah. Can I do you like I? You like I? Can I do you like I? Yellow, yellow, it hurts like yellow.
Magda i Darek chyba wiedzieli, że nas spotkają, bo wzięli samochód dla rodziny. Pakujemy cały wózek tutaj.
Jesteśmy w restauracji, która nazywa się Alma. Znajduje się ona w Side, do którego zresztą będziemy się wybierać pewnie pojutrze, ponieważ wydaje mi się, że jest to naprawdę fajne miejsce i trzeba je zwiedzić.
Ja mam ochotę na jakiegoś ribeye. A czerwony bierzesz?
Zamówiliśmy już dla Edzia gotowane warzywa.
Biały. Biały.
What I was thinking, that it'd be more than drinking and going back to your place, never to see you again. That was simply delusion, followed up with confusion. That was just substitution.
Uwaga, będę to pić.
Only that.
To było tak spektakularne, jak myślałam, że będzie.
Trzeba było chyba do środka. Teraz dawaj, teraz coś wypłynie, coś wyskoczy, coś się stanie.
Nie, to jest takie ciacho. O nie, poczekaj. O Jezu, wypłynęło. Dziewczyny, mała przerwa na reklamę, ale mam dla Was naprawdę super wiadomość. Z okazji Black Friday z kodem ewabf macie minus 30% na wszystko. I to jest, moje drogie, jedyna taka okazja w tym roku, żeby zrobić zakupy z tak dużym rabatem na produkty Veoli Botanica. Ja Wam chcę powiedzieć o moich hitach, zresztą teraz nakładam mój ulubiony Matcha Power Peel. Jak możecie zobaczyć, za sekundę będę już miała tutaj denko, ale drugi już na mnie czeka. A ja już jestem po wyjeździe, jak możecie zobaczyć, w domu, więc czekałam, szczerze mówiąc, aż sobie zrobię Właśnie Matcha Power Peel, ponieważ on naprawdę super oczyszcza, złuszcza, detoksykuje. Od razu mamy wrażenie, że buzia jest taka po prostu bardzo świeża, koloryt jest wyrównany, buzia jest bardzo gładka. Ja w ogóle uwielbiam ten produkt. I jak możecie zobaczyć, ja używam Matcha Power Peel naprawdę regularnie. Uważam, że on bardzo fajnie pomógł mi w walce z przebarwieniami. Ja w ogóle wprowadziłam taką pielęgnację, żeby właśnie te moje przebarwienia trochę zniwelować i też przede wszystkim, żeby zapobiegać ich powstawaniu, bo no gdzieś tam nadal u mnie pojawiają się niedoskonałości i myślę, że jeszcze trochę się będą pojawiać. Słuchajcie, przegadałam temat z kilkoma moimi koleżankami, które też urodziły cesarskim cięciem i wszystkie miały po tym problemy z cerą, także nie wiem, czy jest coś w tym. Możecie wydać znać w komentarzu, jeżeli właśnie miałyście cesarkę, czy miałyście potem problemy z cerą, bo naprawdę wszystkie moje koleżanki powiedziały mi, że nawet do 2 lat jeszcze pojawiały im się często właśnie jakieś niedoskonałości i tak dalej. U mnie jest już zdecydowanie lepiej, natomiast nadal gdzieś coś się pojawia i teraz staram się robić tak, żeby po prostu nie dopuścić do tego, żeby zostawał mi ślad po pryszczu. Na pewno jeżeli się borykacie z przebarwieniami i z niedoskonałościami, to uważam, że to jest genialny produkt, ale powiem Wam, jaki jest mój totalny hit, jeżeli macie właśnie niedoskonałości i widzicie, że zostają Wam po tych niedoskonałościach czerwone ślady. Focus Pigmentation Essence to jest po prostu złoto, słuchajcie, naprawdę. W momencie, w którym już mam pryszcza, <laughs> to właśnie nakładam sobie to serum, czy też na te miejsca, gdzie po prostu zostały mi ślady. Przepięknie rozjaśnia i też zapobiega powstawaniu tych przebarwień. Ja używam naprzemiennie, praktycznie codziennie używam tego. W dni, w których używam właśnie Matcha Power Peel, nie używam już tego serum, ale powiem Wam, że on jest super i naprawdę ja realnie widzę, że ślady po tych moich pryszczach zostają o wiele mniejsze. Fajnie też zwęża pory, także będzie idealny właśnie dla takiej skóry delikatnie problematycznej. Zmywam, słuchajcie, Matcha Power Peel, nakładam krem i idę sobie zrobić delikatny makijaż. Pierwszy raz od długiego czasu po pryszczach, które miałam tutaj przy ustach, zobaczcie, praktycznie nie mam po nich śladu, ten ślad jest bardzo blady. A normalnie te ślady były bardzo, bardzo widoczne i zauważalne. To właśnie dzięki Focus Pigmentation Essence, który nakładałam cały czas. Natomiast tutaj mam świeże dwa stany zapalne, które zrobiły mi się teraz na wyjeździe. Podejrzewam, że to przez zmianę wody, pewnie trochę jedzenie słodyczy, glutenu i tak dalej. Nakładam sobie teraz krem BB, który również uwielbiam i najlepsza gąbeczka. To jest krem BB Drop of Perfection i ja mam go w kolorze Golden Beige. Ten krem BB daje nam satynowe wykończenie i naprawdę pięknie się utrzymuje na buzi przez cały dzień. Zobaczcie, jak fajnie sobie poradził też z przykryciem właśnie tych moich tutaj przebarwień. On też bardzo fajnie wygładza nierówności skóry, a przy tym ma działanie antyoksydacyjne i będzie też odpowiedni dla skóry wrażliwej. I moi drodzy, time to blush.
Ja ostatnio Wam mówiłam, że uważam, że róż to jest po prostu must have w makijażu. To jest minus 5 lat, naprawdę. To jest w ogóle róż, który jest naprawdę na maksa wydajny. Wystarczy nałożyć niewielką ilość, ale też możecie sobie budować intensywność. Ja na przykład dzisiaj chcę sobie zrobić taki turbo delikatny makijaż, więc zrobię sobie tylko właśnie krem BB, róż, pomaluję rzęsy, nałożę błyszczyk i to będzie tyle. Zobaczcie w ogóle, jaki on ma przepiękny odcień. Z różem tylko, słuchajcie, trzeba uważać, żeby sobie nie wyjechać za nisko, bo wtedy uzyskamy odwrotny efekt. Ja właśnie teraz tak zrobiłam, <laughs> także sobie troszeczkę tutaj zmyłam. On naprawdę tak pięknie się blenduje, że ciężko sobie nim zrobić krzywdę. I zobaczcie, dziewczyny, jaki piękny, naturalny efekt uzyskałam. Mam na sobie tylko krem BB i róż. Nie użyłam nawet żadnego pudru. Ten krem BB ma dla mnie tak ładne, stanowe wykończenie, że nie potrzebuję tutaj już pudru. On sam po prostu daje naprawdę śliczny efekt. No i róż. Uważam, że róż to jest must have przy makijażu. Powtórzę się, ale naprawdę wydaje mi się, że jak już jesteśmy w pewnym wieku, to po prostu buzia z różem wygląda młodziej, tak promiennie, zdrowo. I zazwyczaj jak nie mam czasu, to właśnie tak robię makijaż. Róż, BB, rzęsy, błyszczyk i gotowe. Te cztery produkty, czyli Matcha Power Peel, Focus Pigmentation Essence, Time to Blush i Drop of Perfection to są moje absolutne hity. Mój kod jest ważny do 26 listopada, a w opisie tego filmu znajdziecie linki właśnie do tych produktów. A jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o produktach, to zapraszam Was na stronę Veoli Botanica, a my lecimy dalej z filmem. My już w domku, ale zobaczcie, co czekało w domu. Paczki dla Edwarda, któremu zamówiłam, świąteczne paczki. Zrobiłam mu spore zamówienie na stronie Lindex, dlatego że była promocja i było chyba minus 25% na cały koszyk, także wykorzystałam tę okazję i między innymi kupiłam Edziowi rzeczy z wełny merino, które naprawdę były w korzystnej cenie. Tutaj mam bodziaka. Wzięłam mu takiego klasycznego bodziaka z długim rękawem na zimowe spacerki. Tutaj mam również z wełny spodenki. Skarpetki chyba nie są z wełny, ale tak dobrałam pod kolor. Tutaj taki zwykły czerwony komplecik, taki już bardziej z myślą o świętach. No i patrzcie na to. Czy wy widzicie te spodnie? Boże, jak one mi się spodobały. No po prostu są przesłodkie i jeszcze takie w paski. Do tego wzięłam taką bluzę z reniferkiem, z takimi uszkami. Zobaczcie, reniferka. No przepiękne są te rzeczy, strasznie mi się podobają. Ale przyszła do mnie też paczka ze sklepu Kokosek. Naprawdę wiele z Was polecało mi tę kurteczkę. To jest Engel. Dodatkowo czapeczka, również z wełny, z bamboliny. Wszystko dostaniecie w sklepie Kokosek i te dwie rzeczy to jest prezent, który dostaliśmy. Bardzo się cieszę, bo przepiękne są te rzeczy, no i widzę, że to jest super jakości. Ja sama uwielbiam chodzić w wełnach zimą, uważam, że są genialne na zimę, bardzo ciepłe, człowiek się w nich nie poci.
Bałam się trochę, że ta czapeczka nie będzie miła w dotyku, ale naprawdę jest bardzo miła w dotyku i no nie mogę się już doczekać, aż Edka w to ubiorę. Będzie tak słodko wyglądać. Przepiękna, fajnie, że też się wiąże. On ma teraz fazę, że wszystko zdejmuje z głowy, więc taka niewiązana czapka to u nas w ogóle teraz odpada. No idealny zestaw na zimę, na zimowe spacerki. Cudownie. Planujemy wyjazd w góry w ogóle z Edziem. Mamy nadzieję, że nam się to uda i zrealizujemy ten plan. Powiem Wam, że jak patrzę na tę fotę, to widzę tutaj po prostu 100% Edzia. I im jest starszy, to mam wrażenie, że robi się bardziej podobny jednak do mnie. <laughs> Chociaż ma też mnóstwo cech Jurija, także jest pewnie totalną naszą mieszanką, ale jak patrzę na swoje zdjęcia, jak byłam mała, to serio widzę tutaj absolutnie jego. Nawet ta mina to jest totalnie jego mina. Jemy sobie chrupki razem z Edwardem. Mamy tak w ogóle fajny powrót do domu. Naprawdę, zawsze jest tak, że jak wracamy skądś, to albo pada deszcz, albo jest zimno, albo coś się dzieje takiego, wiecie, w stylu ogrom pracy i tak dalej. A teraz fakt faktem dużo się u nas dzieje, mamy dużo pracy, ale takie fajne rzeczy się dzieją i bardzo w ogóle nam miło było wrócić do domu. W ogóle stwierdziliśmy z Jurim, że odkąd jest... <laughs> Odkąd jesteś? I co teraz? Zobacz, ile masz chrupków. Stwierdziliśmy, że odkąd jest Edziu z nami, to jakoś ten dom jest taki, że po prostu chce nam się do niego wracać. No ale nasz wyjazd był naprawdę super i Turcja moim zdaniem jest genialnym kierunkiem, jeżeli chcecie wybrać się na wakacje z dzieckiem, bo naprawdę dzieci się tam traktuje po prostu po królewsku. Jeszcze się z czymś takim nie spotkałam, a trochę krajów już odwiedziliśmy całą rodziną, bo to był, słuchajcie, Edwarda piąty kraj, tak? Dzięki. Dbasz o mnie, tak? Uważam, że Turcja jest po prostu genialna. Gdybyśmy mieli możliwość, to myślę, że zostalibyśmy jeszcze kolejny tydzień, gdybyśmy nie mieli tyle rzeczy, które się będą teraz działy w nadchodzących dniach, począwszy od sesji zdjęciowej Moodee, która jest jutro, kończywszy na kolejnym wyjeździe, ponieważ słuchajcie, tak naprawdę wróciliśmy na 4 dni i teraz znowu wyjeżdżamy, ale tym razem spędzimy czas w Polsce. Dużo z Was też mnie pytało o to, czy w hotelu były atrakcje dla starszych dzieci i powiem Wam, że nam się nie udało tam dotrzeć, nie mam pojęcia dlaczego, chyba zapomnieliśmy w ogóle o tym, że my chcieliśmy tam iść, ale też jest naprawdę fajny aquapark w tym hotelu. Jest też taka strefa w ogóle dla dzieci, taki kids club. W tym kids clubie akurat byliśmy, ale tego dla Was nie nagrałam. Natomiast w tym aquaparku nie byliśmy, a jest podobno super, no z zewnątrz wyglądał naprawdę dobrze. Super było też się zobaczyć z Magdą i Darkiem. Ogólnie naprawdę wyjazd uważam za bardzo, bardzo udany. Naprawdę odpoczęliśmy na tym wyjeździe. Akurat w tym momencie naszego życia taki wyjazd all inclusive to był w ogóle strzał w dziesiątkę dla nas. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek to powiem, ale naprawdę oboje chyba z Jurem potrzebowaliśmy takiego wyjazdu.
Edziowi też się bardzo podobało, ale najbardziej mi się podobało, jak zareagował Bengal, jak wróciliśmy. Słuchajcie, kot był tak stęskniony za Edziem, że jak weszliśmy, no i od razu Edzie sobie tutaj zaczął śmigać po podłodze, to Benjulek do niego po sekundce podszedł, nie do nas, tylko do niego i zaczął go noskiem tak po główce miziać. Tak się z nim przywitał, a dopiero potem przyszedł do mnie i do Jurija. Edzie też się bardzo ucieszył, że zobaczył kotka. My się za chwileczkę idziemy kąpać. W sensie Edziulek się idzie kąpać i spać. A kolejna rzecz, słuchajcie, to naprawdę fajnie, że taka mała różnica czasu jednak była między Turcją a Polską, bo baliśmy się, że Edzio pogubi się w tym swoim rytmie dzień i noc. Tak, ale się nie pogubiłeś, prawda? Elegancko, poszedł wczoraj spać o normalnej porze, o tej, o której chodzi. Także naprawdę super. Teraz też już zbliża się Edzia pora spanka, także zaraz idziemy się kąpać. O Boże, moja myszko. Idziemy spać, Edziulku. Tak. Idziemy spać. Idziemy się kąpać, idziemy spać. Boże, moje słoneczko. Żegnamy się z wami, kochani. Miłego wieczoru wam życzymy i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa. Na zdrówko. Na zdrówko, synku.